Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. Dzisiaj o hydroksyzynie, starym i dobrym leku, ale leku, który jak wszystkie inne leki ma działania niepożądane i na to e, chciałbym dzisiaj Państwu zwrócić uwagę. Hydroksyzyna to stary lek. E, moja rówieśnica jest stosowana w lecznictwie ponad sześćdziesiąt lat. E, stosowana e, między innymi przez lekarzy rodzinnych takich jak ja. I w Szwecji, i w Polsce hydroksyzyna jest znana również pod nazwą handlową Atarax. Ma działanie sedatywne i antyhistaminowe. Efekt sedacyjny oznacza uspokojenie, zmniejszenie napięcia i lęku, a więc jest to super lek na plagi dwudziestego pierwszego wieku, stres i bezsenność. Efekt antyhistaminowy jest wykorzystywany do stos-, do leczenia alergii, świądu, nudności, w tym choroby lokomocyjnej. Hydroksyzyna, zanim do lecznictwa wprowadzono benzodiazepiny takie jak Valium, Relanium, Oxazepam, była najbardziej popularnym na całym świecie remedium na redukcję stanu napięcia nerwowego, niepokoju, stanów lękowych, a także na bezsenność. Hydroksyzyna nie działa na korę mózgową, działa poprzez hamowanie podkorowej aktywności mózgu. Hydroksyzyna w odróżnieniu od benzodiazepin nie ma działania uzależniającego. Jej działanie uspokajające występuje po pięciu do dziesięciu minutach w przypadku stosowania syropu i po trzydziestu do czterdziestu pięciu minutach w przypadku stosowania tabletek. Niestety, po kilku dekadach terapeutycznego boomu hydroksyzyna zderzyła się zarówno z konkurencyjnymi benzodiazepinami, jak i ze światowym problemem terapeutycznej wielolekowości. Okazało się, że hydroksyzy-, jeśli hydroksyzyna stosowana jest w ramach farmakoterapii skojarzonej, a więc razem z innymi lekami, powoduje liczne niebezpieczne powikłania z nagłym zgonem sercowym włącznie. Czas leczenia hydroksyzyną powinien być jak najkrótszy z uwagi na możliwość kumulacji leku i znacznie zwiększonego ryzyka występowania powikłań, które zależą od czasu okresu podawania.
Szczególnie łatwo hydroksyzyna kumuluje się u osób starszych i otyłych. Mamy do dyspozycji tabletki dwadzieścia pięć miligramów, które ja stosuję u dorosłych, dziesięć miligramów, które ja stosuję u młodzieży i syrop w buteleczkach dwieście mililitrów. Należy pamiętać, że u młodych dorosłych pacjentów maksymalna dawka dobowa hydroksyzyny wynosi sto miligramów, natomiast u dzieci o masie ciała do czterdziestu kilogramów maksymalna dawka dobowa wynosi dwa miligramy na kilogram masy ciała na dobę. A teraz o działaniach niepożądanych hydroksyzyny. Upośledza sprawność psychofizyczną kierowców i pieszych uczestników ruchu drogowego, ponieważ powoduje sedację, opóźnia czas reakcji, powoduje również zaburzenia w zakresie pola widzenia. Zwiększa ryzyko upadku u seniorów poprzez działanie sedatywne, indukowanie zaburzeń widzenia oraz zaburzeń równowagi. Hydroksyzyna ma również działanie antycholinergiczne. Na czym polega to działanie antycholinergiczne? Otóż wywołuje zaburzenia w oddawaniu moczu, zwiększa zaleganie moczu po mikcji, ogranicza skuteczność leków stosowanych w łagodnym przeroście prostaty oraz zwiększa ryzyko infekcji dróg moczowych. Inne działanie antycholinergiczne powoduje dysfunkcję aparatu rzęskowego oraz zagęszczenie wydzielin dróg oddechowych, co zwiększa ryzyko wystąpienia zapalenia płuc, szczególnie u seniorów. I teraz najpoważniejsze powikłanie, e, e, działanie niepożądane, które może zdarzyć się przy stosowaniu hydroksyzyny. E, Hydroksyzyna jest przeciwwskazana u pacjentów z nabytym lub wrodzonym wydłużeniem odstępu Q T w E K G. Znacznie zwiększa ryzyko wystąpienia komorowych zaburzeń rytmu, w tym śmiertelnych, u pacjentów, którzy jednoczasowo przyjmują leki o działaniu torsadogennym. Działanie torsadogenne to jest właśnie wydłużenie odstępu Q T w E K G oraz indukcja arytmii komorowych. Jakie to są leki o działaniu torsadogennym? Amiodaron, znany pod nazwą handlową Cordaron, stosowany w arytmiach serca, digoksyna stosowana w niewydolności serca i w migotaniu przedsionków, sotalol stosowany w tachyarytmiach i w migotaniu przedsionków, azytromycyna, antybiotyk makrolidowy, który, którego używamy do leczenia infekcji dróg oddechowych oraz zakażeń skóry.
Azytromycynę stosuje się trzy dni, ale jej działanie w organizmie człowieka utrzymuje się do piętnastu dni. I w końcu, last but not least, escitalopram. Bardzo często o, używany lek i przez nas lekarzy rodzinnych, i przez psychiatrów. Lek do leczenia depresji, stanów lękowych, napadów paniki, fobii socjalnych. To tyle, proszę Państwa, na temat hydroksyzyny, starego, dobrego leku, ale posiadającego działania niepożądane, jak zresztą wszystkie inne leki. Zawsze należy rozważyć terapeutyczne korzyści przy stosowaniu hydroksyzyny i ryzyko działań niepożądanych. To tyle na dzień dzisiejszy. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę tradycyjnie zdrowia. Zapraszam na następne spotkanie i do widzenia.